Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, trzynastego stycznia. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. trzynastego stycznia, czwartek. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Czwartek, trzynastego stycznia. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta mówi o jakiejś szansie, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. Jest to dobry dzień dla osób, które szukają pracy. Jest to dobry dzień dla osób, które szukają jakiegoś dodatkowego źródła dochodu. W dniu dzisiejszym miejcie oczy i uszy szeroko otwarte, bo nigdy nie wiecie, z której strony będzie jakaś okazja, jeżeli chodzi właśnie o zarabianie pieniędzy, bądź też znalezienie jakichś pieniędzy na przykład na ulicy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie emocjonalnie od kogoś bądź czegoś odchodzić, będziecie coś za sobą zostawiać. Karta może wskazywać na różnego rodzaju przeprowadzki. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku bliźniąt, no tutaj niestety karta pokazuje, że dziś możecie poczuć jakąś stratę, możecie coś zgubić, możecie zostać przez kogoś oszukani. Tak więc nie podpisujcie dziś żadnych poważniejszych jakichś dokumentów, czytajcie wszystko uważnie, miejcie też oczy dookoła głowy, bo właśnie przez jakieś takie roztargnienie może się okazać, że coś zgubiliście. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj bardzo pozytywna karta. Macie dziś szansę spełnić swoje zamiary, jakieś plany. Śmiało też dziś wchodźcie w jakieś nowe projekty. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład starają się o dziecko. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć jakieś problemy, jeżeli chodzi o komunikację, porozumiewanie się. Możliwe są różnego rodzaju kłótnie, spory, jakieś takie niejasne sytuacje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś przejdziecie pewnego rodzaju transformację. W pewien sposób będziecie chcieli zmienić swoje nastawienie, swoją osobowość. W dniu dzisiejszym też mogą powrócić do Was osoby z przeszłości. Możecie mieć wrażenie, że niektóre osoby znacie z poprzedniego wcielenia.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie mieć troszeczkę więcej pracy, troszeczkę więcej obowiązków niż zwykle. Dojdzie Wam tutaj jeszcze czegoś więcej. Karta może mówić o tym, że jeżeli chodzi o pewne dziedziny Waszego życia, to wejdziecie na tak zwany level wyżej. Osoby spod znaku Skorpiona, no tutaj karta pokazuje, że dziś będzie się bardzo dużo działo. Będzie taki natłok informacji, natłok wydarzeń. Karta może wskazywać, że dziś może być u Was troszeczkę tak wybuchowo. Uważajcie też na swoje emocje. Jeżeli chodzi o osobę stanu wolnego, to tutaj karta może symbolizować różnego rodzaju flirty i jakieś romanse. Osoby spod znaku Strzelca. No tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać jakaś kobieta. To może być ktoś z przeszłości, jakaś wasza dawna koleżanka, przyjaciółka, wasza ex. Jeżeli jesteście kobietami, to warto dziś zadbać o swój wygląd fizyczny. Jeżeli natomiast jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, to tutaj karta pokazuje taki moment, w którym prawdopodobnie będziecie chcieli pozostać sami ze sobą, będziecie chcieli coś przemyśleć, odsunąć się na dalszy plan. Karta jest taką kartą, która mówi o tym, że być może potrzebujecie właśnie takiego wewnętrznego wyciszenia, przemyślenia. Jest to dobry dzień na różnego rodzaju medytacje. Dziś też możecie mieć kontakt właśnie z osobą taką wycofaną, osobą, która sprawia wrażenie takiej osoby bardzo samotnej. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj natomiast karta pokazuje jakąś iluzję. Coś może Wam się w dniu dzisiejszym wydawać. Coś możecie źle odebrać, źle zinterpretować. Możecie mieć jakieś błędne wyobrażenie danej sytuacji bądź też osoby. Karta pokazuje, żeby w dniu dzisiejszym zejść na ziemię, nie patrzeć na świat przez różowe okulary, żeby też nie idealizować pewnych osób bądź też wydarzeń. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie dowiedzieć się o czymś, co było przed Wami skrywane. Może wyjść na jaw jakaś tajemnica. Karta może wskazywać, że brakuje Wam, Wam pewnego rodzaju informacji bądź też wiedzy. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład zajrzeć w przyszłość. Dziś też bardzo polegajcie na swojej intuicji bądź też jakimś takim przeczuciom.
Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego czwartku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!